A było to tak. We wtorek to było, jakżem se szedł przez nasz deptak. Nagle młoda dzieweczka wręcza mnie ulotkę reklamową. A ja, wiecie, od pewnego czasu ulotki biorę, bo przecie uszanować człowieka pracę trzeba. A dzieweczka przecie rozdając ulotki pracowała. No i czytam, że pożyczki gotówkowe, że bez poręczycieli, bez opłat, a na drugiej stronie tej ulotki zdrapka była z napisem zdrap koniecznie. No to zdrapałem. I napis się ukazał. Wygrałeś nagrodę. O kurde, ale mam szczęście. No i że zapraszają mnie do siedziby banku, co bym sprawdził ofertę pożyczek i wtedy otrzymam nagrodę. Kurna chata, już chciałem iść, a co tam? Sprawdzę ofertę i nagrodę se wezmę. A co, a jak? I nagle stop, wróć Zenuś, bo przypomniałem sobie panią Gosię, a z panią Gosią zresztą było tak. Kilka lat temu trachnął jej odkurzacz, znaczy zepsuł się. Poszła do sklepu, różne były, i tanie, i droższe, a jeden to po prostu marzenie. Czegoż on nie potrafił robić? I odkurzał, i nawilżał, i prał dywany, i chyba nawet krawaty wiązał. A kosztował, że ho, ho! Ale pani Małgosia poszła do przyjaznego i życzliwego banku. I pani Gosia z dowodem, bez żyrantów, kasiorkę otrzymała i kupiła. I co miesiąc ratę płaciła. A tu trachnął telewizor. No to pani Gosia z dowodem do innego banku bez żyrantów się udała i tam kredycik otrzymała. W krótkim czasie tym sposobem park maszynowy w domu pani Gosi uległ wymianie. No i żelazko, i kuchenka, i lodówka, wszystko nowe. Dzięki życzliwym i pomocnym bankom. Bez żyrantów zresztą. Pani Gosia raty spłacała z trudem, tyrając na półtora etatu. Niestety pół etatu się skończyło. I na raty zaczęło kasiory brakować. Ale od czego są życzliwe i pomocne banki? Pani Gosia kredycik jeszcze w innym banku wzięła, co by spłacić dwa kredyciki w tamtych bankach, ale niewiele to pomogło. Z odsieczą córka przybyła i powiedziała: pojadę do Anglii, zarobię, kredyciki się spłaci i będziemy, mamuś, mogli normalnie żyć. Więc wzięły kredycik kolejny na wyjazd i dziewczę pojechało. Niestety, Pracy nie było, koszty rosły, więc dziewczę zapragnęło wrócić do domu. Ale żeby wrócić do domu, trzeba mieć powrotny bilet, a tu z kasą krucho. Całe szczęście, że są pomocne i życzliwe banki. I pani Gasia wzięła kredycik i dziecko do domu zjechało. Kredycików nazbierało się już tyle, że w żaden sposób pani Gosia spłacić tego nie mogła. Zaczęły rosnąć odsetki i któregoś dnia do drzwi zastukał komornik. I na pobory wsiadł, a że pobory niewielkie, to odsetki dalej rosną. I gdym se to przypomniał, tą ulotkę do kosza wrzucił. I nie poszedłem do banku po odbiór atrakcyjnej nagrody, bo babcia mi kiedyś, jak byłem młody, mówiła: wnuku, dobry zwyczaj to nie pożyczaj, a starszych dobrze jest słuchać, o czym zapewnia was wasz Zenek, też już nie młody, bez atrakcyjnej nagrody, bez kredyciku i bez odsetek, które trzeba płacić.